Dobra, więc okej, siemaneczko ziomeczki, z tej strony Aragoe, ze mną jest dzisiaj Macmich.
Siema, to już nasz drugi odcinek dzisiaj. Tamten miał niezłe wyświetlenia, jak go oglądaliście. No i gramy na Blitza.
No bo sami se wyświetlenia nabijaliśmy.
Pierwszy odcinek, pierwszy raz nagram. Wcale, że nie. Pierwszy raz gramy na tym... A bo... Nie wiem, ja tego nie oglądałem. Pierwszy raz gramy na tym update.
Wcale.
Znaczy oglądałem raz tam.
Dobra, Macmich.
Ciśniemy tego gościa z łopaty.
<laughs> Choć masz miecz, masz miecz.
Aaaa! Na śmiech, na śmierć, na śmierć.
Dobra, klepa, dawaj. Stefa. Aragoe Stefing.
On też ma rycerza. Ale oni mają HP, kurde, dużo.
Boże! Mam dwa paski. Klepa! Boże, my z nim będziemy się klepać całe wieki.
O jest!
O!
What?
O!
Zabiłem go.
Matwij, ty kcuju jeden!
O, mogę sobie zrobić diaksowy miecz.
GG easy. O, drewniany miecz.
A właściwie tutaj nie można mieć sojuszów, więc w tej chwili się rozdzielamy i spotykamy się w finale. Żegnaj, dam ci i ty na przetrwanie.
No cię pogięło.
No tak, jak mnie zbanują, to twoja wina. Ja odchodzę.
Stój, Bacmichu, stój.
Nie. Życzę ci powodzenia. Żegnaj.
No cześć.
<laughs> No i jak tam idzie?
Rozdzieliłem się z Macmichem.
Ja wziąłem tak... No tak, ja wziąłem z tobą w sojusz, żeby na ciebie ten...
Stój!
Nie, nie mogę! To kurwa, Aragoe! Zresztą ja już nie jestem Afryk, tylko Sahar będę. No i chyba już jestem. A, to znaczy nie mam filmu.
A mi kompas nie działa.
Nagrywać nie mam, ale jestem...
Ej, mi kompas nie działa.
Tak szczerze to nazywam się Sahar. Na YouTubie.
Macmich, pomóż.
Ej, ci też mają kurde soja to...
Macmich, no to my też możemy.
Oj, jaj.
No to my też możemy. Gdzie ty jesteś?
Chwila, zobaczyć.
O, typ!
Biegnę! A nie, nie mają soja.
O, Macmich! Siema! O, no to...
Jednak nie mają soja, to ja zwalam.
No Boże, no stój ty.
Nie mogę.
Ale mi kompas nie działa.
Trudno.
<laughs> Stój, ja biegnę za tobą.
No nie mogę.
Typ! Typ!
Dwóch typów.
Dwóch! Widzisz, jakoś soja mają!
Dawaj ich.
Aaaa, kurwę!
Orają fliksę!
Knoknę cię!
Dobre! O Jezu, ej. Dobra, czekaj, ja ciebie knoknę.
Ale knok, ty masz chyba na knoka, nie?
No na co? Jezu, a tam na prawo z żelaznym setem ciśnie.
Aaaa!
<laughs> Ma ze śnieżki. Czekaj, knoknę. Ale nie na auto.
Dobre! Nie mam już Toksik!
Ale plecy mam! Boże święty, plecy mam! Dawaj teraz.
Jedziemy go, jedziemy go!
Dawaj, nice. Czekaj, zjedzmy. Oni mają soja, my też możemy mieć.
Właśnie, kurde, bez jaj.
Czekaj, uzbroję się tu bardziej. O, dwa diaksy! Czekaj, idę sobie zrobić miecz, chodź.
Ja już mam.
Chodź ze mną. Mamy kunia, bo mam siodło. Kurde, za mną biegnie, nie wie, że my mamy soja, kurde, i na dwa hity go ciśniemy. Co nie?
No, a gdzie ten debil?
Tydydyn.
Ja tam już uciekł daleko. A zostało nam tylko zabitych graczy, mam dwóch zabitych, pozostało graczy czterech.
Ja mam jednego zabitego.
Zostali nam tylko ci dwaj soją. Dobra, jedziemy!
Dobra, dawaj.
Na sypy ogień.
Ed. Dobra. Trzeba się dobrze przygotować na wojnę. Albo dobra, chodźmy do nich.
Jedziemy. To tutaj przyjdzie wezwie!
Po mordzie! I to potężnie.
Już to blisko.
Blisko?
Blisko. 40. Widzę!
Dawaj! Ale debil nie widzi nas.
Dojeżdżamy, dojeżdżamy!
O nie, taktycznie! Dobra, dawaj teraz na niego się rzucamy. Aj! Chodź tu!
Biegnę! Tamten jeden też zaczął uciekać.
Biegniesz za mną?
O kurde, bieg.
Uważaj plecy! Dobra, rzućmy się na niego! Na Jacenty! A masz!
<laughs> Co za debile, kurde, uciekają!
Boże no!
Klepać się nie umiem i uciekają, ja nie mogę.
Nie umieją.
Ja ciebie knoknę.
Dobry! Aj! Ja jego kopnę. No. Dawaj, knoknij!
Już nie dosięgam.
O nie! Nie mogę sprintować!
Ja też zjem kurczaka. Tak to mnie bije.
Ja! Tam spadł! Ciśnij!
Ty biegnij od
Ja ciebie knoknę! Kurde no! Jakie fliksy! Czekaj, z tamtej strony.
drugiej strony, dawaj go! Kurde, zmiał!
O! Złapię go! Na przystanku.
Knoknij mnie.
To ty mnie kto... Dobra. Dawaj drugiego!
2 na 2!
Dawaj! Dawaj!
Dojmdamy typu!
No Boże!
<laughs> Jezus Maria! Dobra, ja sobie poszukam Blitzata spokojnie.
Jak oni mnie wkurzają!
No tak chodź sobie poszukać Blitzata, co poszukamy.
Ja patrzę na nich, bo oni tam stoją i się chyba nadadzają.
O, znalazłem. Kupuj.
Łuk mam.
A masz co?
No.
Blitzata, kurde.
Atakują, atakują!
Dobra, ale to jest nowa wersja, kurde.
No pomóż!
O, ty!
Atakują mnie! No nie bij mnie! Au! Mało hapsa! No co za fliksy!
Jezus Maria!
Cofnęło! Dawaj, bij go! Dobra, dawaj na niego, on ma mniej HP! On ma mało HP!
Co za... Uciekaj, kot, knoknij, knoknij!
Dawaj!
No kurde, niecelnie mnie sknokowałeś. Ja sobie...
Boże!
Chwila, mam Blitzata, buty Sonika sobie na ich gonię.
Dawaj szybko!
Sonic? Kurde, co mam kupywać? Ja nie mogę!
No pomóż! Ja zabiłem go!
Jest! Lewy!
Leży i kwiczy!
Jeden nam kurde został.
Uff, w końcu
Kurde, oni mieli sojusze, to my też możemy, no. I tutaj jest! O kurde.
Dawaj tego Flixa! O!
Dobra, to będzie 1 na 1, daj mi kurde, tutaj się...
Nadiaksowe miecze?
No na diaksowe, zdejmę set.
Czekaj, muszę zjeść jabłuszko, bo nie mam pełnego HP.
Walczymy.
A ty masz?
Nie.
Dobra.
To czekamy, kiedy nam się zregeneruje.
Dobra, to robimy cięcie, bo to nie ma sensu przedłużyć filmu, więc cięcie. Dobra, więc jedziemy. Nadiaksowe miecze?
Tak, ja nie mam jeszcze pełnego hapsa.
Nie masz?
Nie mam.
Długo jeszcze?
Nie. Dwa serduszka. Czekajcie.
Bez seta, bez seta!
Koniec ochrony.
Nie.
Nie mam seta.
Dobra. Już jesteś gotowy?
Jeszcze. Czekaj.
Ile? Jedno serduszko?
Jeszcze dwa serduszka mi zostało.
Już?
Już. A, przegram to!
Nie!
A!
O!
<laughs> Nie!
O! Jest!
Co za...
Dobra, więc to już będzie koniec odcinka. Ze mną był dzisiaj Mike.
What?
<laughs> Więc cześć! Dobra, więc siemaneczko, ziomeczki, z tej strony.